Na warsztatach było fajnie, bo było dużo jedzenia, mogliśmy zjeść. No i mam nadzieję, że jutro też będzie tak samo, ale nie wiem, czy będę mógł przyjść na warsztaty. Na warsztatach była Anka z Robertem, bo ja wtedy siedziałem przy stole obok Oli Trzaskowskiej i muszę powiedzieć, że było super. Także oby jak najwięcej takich rzeczy. A potem zrobię film o figurce Archeopteryxa, a następnie o kartach, jeśli by ktoś chciał. Robert.